Witam kochani, witam, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, po raz kolejny dałem się wrobić w rozmowę na temat Trójcy. Wiecie, przeczytam arcykapłańską modlitwę Jezusa i może to ludziom ułoży trochę inaczej myśli. Ale tak jak mówię, to nie ode mnie zależy, gdyż czytam, że to Bóg daje nam i chcenie, i wzrost. Więc to jest w zależności od tego, jak my się otworzymy do Boga. Tak to działa. Bo możemy Bogu powiedzieć: Boże, a co jak ja nie mam racji? Co jak ja nie mam racji, Boże? Ja bym chciał wiedzieć, może ja nie mam jej naprawdę. Ale jeszcze raz powtarzam, kochani, doktrynalnie to nie ma sensu. Ja nie chcę się z nikim kłócić, spierać więcej. Pragnę, aby Chrystus był w was. Tak jak coraz więcej Jego jest we mnie, tak pragnę, aby i was było coraz więcej. Więc zauważcie, może wcześniej jeszcze przeczytam coś innego, gdyż widzę, że właśnie to, że czytamy, że Ojciec jest w Synu, Syn w Ojcu, prawda? Tak, no nie tylko, jeśli trzy osoby w jednym Bogu, no bo nie tylko Syn w Ojcu, ale i Ojciec w Synu też. Czy też odwrotnie. Tak właśnie, kochani, ale czytamy też, że to Syn jest obrazem Boga, a nie odwrotnie. Czytamy, że Bóg, Ojciec, jest większy od Syna. Czytamy, że Bóg przeniósł nas do Królestwa Syna, a nie Syn do Ojca. Czytamy, że głową Syna jest Bóg, a nie, że ty jesteś głową moją, a ja twoją też. Czytamy, że Bóg, że gdy Syn przyszedł na ziemię, On mówił słowa Boga, a nie swoje. A nie Bóg mówi słowa Syna, kochani. Co było najpierw, jajko czy kura? Syn miał swój początek.
Dobrze, zauważmy więc. Ewangelia Jana, 17 rozdział. Oto powiedział Jezus i podniosłszy oczy ku niebu rzekł: Ojcze, nadeszła godzina, uwielbij Syna swego, aby Syn uwielbił Ciebie. Jak Mu dałeś, dałeś Mu władzę. Syn władzy nie miał, dałeś Mu władzę nad wszystkim ciałem, aby dał żywot. Przepraszam. Aby dał żywot wieczny tym wszystkim, których Mu dałeś. Więc Ojciec daje władzę Synowi, aby Syn mógł ten żywot wieczny dawać poprzez Słowo. A to jest żywot wieczny, aby poznali Ciebie. Ciebie, po pierwsze, Ciebie, jedynego prawdziwego Boga, i powrotem i Jezusa Chrystusa, którego posłałeś. Dlaczego tak Jezus powiedział? By poznali Ciebie, że ja jestem, że Ty jesteś we mnie, że ta charakterystyka, ta miłość, jaka ja mam we mnie, jest Twoja, a nie moja, i aby oni się takimi samymi stali. I wtedy świat pozna, że Ty mnie posłałeś. Gdy tak jak Ty zamieszkałeś teraz we mnie, Ojcze, tak zamieszkasz w nich i tak ich będziesz zmieniał, że będzie się zmieniał cały świat powoli, powoli, powoli. Kochani, tego dzisiaj to się nie dzieje. Gdyż są właśnie kłótnie. Gdyż my się wolimy spierać na takie tematy, zamiast chcieć mieć w sobie Jezusa Chrystusa. Ja Ciebie uwielbiłem na ziemi, dokonałem dzieła, które Ty mi zleciłeś, a nie odwrotnie, abym je wykonał. A teraz Ty mnie uwielbij, Ojcze, u siebie samego tą chwałą, jaką miałem u Ciebie, zanim świat powstał. Objawiłem imię Twoje ludziom, których mi dałeś ze świata. I to jest ciekawe, prawda? Kiedy? Jak? Dziwi się. Nie ma nigdzie wersetu. Nie ma nigdzie wersetu, gdzie Jezus mówił: objawiałem imię Ojca, imię Ojca jest teraz takie, takie i takie. Kochani, wyjaśnienie do tego jest w liście do Hebrajczyków, gdzie czytamy, że Jezus swoje imię odziedziczył i odziedziczył je po Ojcu, więc imię Jezus Chrystus Jest imieniem i Boga, ponieważ w taki sposób tylko On mógł je objawić. Wy widzicie Boga we mnie? Jezus mówi, widzicie we mnie Boga Ojca? Wiecie, jak ja mam na imię? I Bóg ma tak samo na imię. Dlatego czytamy w Dziełach Apostolskich chrzest w imię Jezusa Chrystusa, ponieważ imię Ojca i Syna jest Jezus Chrystus. Twoimi byli i mnie ich dałeś. Czyli ci ludzie są Boga, Ojca, oni wyszli z Ojca, ale teraz Ty mi ich dałeś. Więc Syn mówi, Syn nie ma własnej, nie ma, to nie jest moja własność, to jest Twoja, ale Ty mi ich teraz dałeś. Przeanalizujcie sobie te słowa. Proszę, pomyślcie nad nimi. I oni teraz strzegli słowa Twojego. Teraz poznali, że wszystko, co mi dałeś, od Ciebie pochodzi. Syn nie ma nic swojego. Tak samo my. Albowiem dałem im słowa, które mi dałeś. Nie przyszedłem do nich ze swoim własnym poselstwem, ale z Twoim. Aby oni też, ja nie mówię nic od siebie, aby i oni nie mówili nic od siebie, aby ich słowa, aby Twoje słowa, Ojcze, zamieszkały w nich, w nas, w Tobie, bracie, siostro, i aby się stali tacy jak my. Twoje słowa, prawdziwe, nie tylko żebyśmy mówili językiem chrześcijańskim, ale aby to było żywe w nas. Albowiem dałem słowa, które mi dałeś, i oni je przyjęli i prawdziwie poznali, że od Ciebie wyszedłem i uwierzyli, że mnie posłałeś. Ja za nimi proszę, nie za światem proszę, lecz za tymi, których mi dałeś, ponieważ oni są Twoi. I wszystko moje jest Twoje, a Twoje jest moje. I uwielbiony jestem w nich. I już nie jestem na świecie, lecz oni są na świecie, a ja idę do Ciebie.
Ojcze Święty, zachowaj w imieniu Twoim tych, których mi dałeś, aby byli jedno, jak my jedno. Zachowaj w imieniu Jezusa Chrystusa, które mi dałeś te imię też. Aby te imię było w nas, żebyśmy my też byli chrześcijanami. Abyśmy my byli jedno. Nie poprzez to, że nosimy krzyżyk, czytamy Pismo Święte, ale że jesteśmy światłem dla świata. Że jesteśmy świecą zapaloną na stole, a nie pod stołem. Że jesteśmy miastem na górze, które się nie kryje. Aby oni byli jedno, żeby oni byli chrześcijanami. Nie dlatego, że nazwali się chrześcijanami. Nie dlatego, żeby oni zrozumieli, co te imię znaczy. Dopóki byłem z nimi na świecie, zachowałem w imieniu Twoim tych, których mi dałeś, i strzegłem. I żaden nie zginął oprócz syna zatracenia, by się wypełniło pismo. A teraz do Ciebie idę i mówię to na świecie, aby mieli w sobie moją radość w pełni. W jaki sposób? Jeśli Słowo zamieszka prawdziwie w nas, my będziemy mieli radość. Nie będziemy się przejmowali, że nam czegoś brakuje w ogóle. Nie będziemy kochali swojego życia ponad śmierć, tak jak On, bo on idzie na śmierć. Wie, że wraca do Ojca, wie, gdzie jest Jego miejsce i my musimy znać nasze miejsce też. I się nie bać tego. Że to nie jest nasza ojczyzna jest w niebie, tak jak Paweł napisał. Ja dałem im słowo Twoje. Przyszedłem do nich i mówiłem do nich to, co Ty mi kazałeś powiedzieć. Aby w nich te słowo zamieszkało. Aby z ich ust te słowo wychodziło. Z ich ust, z ich serc. List Filipian, 4 rozdział. Paweł to pisał na podstawie tej modlitwy na pewno. Radujcie się w Panu zawsze, radujcie, powtarzam, prawda? Przed chwilą to właśnie tu było czytane, tak? Aby ta radość była.
Będzie tu mowa o radości i o słowach Bożych. Radujcie się w Panu zawsze, powtarzam, radujcie. Skromność wasza niech będzie znana wszystkim ludziom. Pan jest blisko. Nie chodzi tylko o to, że Pan jest blisko, że On szybko wróci, ale żeby Pan jest blisko was, On jest blisko was. Nie troszczcie się o nic, a we wszystkim, w modlitwie, w błaganiach, w dziękczynieniach powierzajcie prośby wasze Bogu. O nic się nie martwcie, bądźcie szczęśliwi. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc waszych i myśli waszych w Chrystusie Jezusie, ponieważ Jego głową jest Ojciec. Wreszcie, bracia, myślcie tylko o tym. Właśnie odrzućcie cały świat, kłamstwa tego świata i myślcie o tym, co jest w Słowie, bo tylko to, co Jezus mówił, to, co jest w Słowie, tylko to jest prawdziwe, poczciwe, sprawiedliwe, czyste, miłe, chwalebne, cnotliwe, godne pochwały. I wtedy nas inni będą chwalić. Będą nam zazdrościć, będą nas może krzyczeć, ale tak naprawdę właśnie dlatego, kochani. Kilka razy wam powtarzałem. To dlaczego ludzie, gdy my się wyłamujemy i nagle chcemy być inni, to dlaczego oni mają z nami problem, gdyż nagle oni muszą myśleć, dlaczego my to robimy, a szatan im nie pozwala, albo oni nie chcą myśleć. Żeby nie daj Boże przyszli do Boga. Nagle trzeba myśleć, co się dzieje z tymi ludźmi, dlaczego oni tacy chcą, dlaczego chcą tacy być. Czyńcie to, czego się nauczyliście i co przyjęliście, co słyszeliście i co widzieliście u mnie, a Bóg pokoju będzie z wami. Więc ja im dałem słowo Twoje. Świat ich znienawidził, ponieważ nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Nie proszę, abyś ich wziął ze świata, lecz abyś ich zachował od złego. Od pokusy, od niewłaściwych myśli. Żeby właśnie te myśli, które były, które są we mnie, tak jak czytam, niechaj te same myśli, które były w Jezusie Chrystusie, będą i was. Nie są ze świata, jak ja nie jestem. Poświęć ich w prawdzie Twojej. Słowo Twoje jest prawdą. To właśnie to, co przed chwilą czytałem. To wszystko. To, co jest prawdziwe. Jak mnie posłałeś, to co czytałem przed chwilą z listu do Filipian. Jak mnie posłałeś na świat, tak i ja posłałem ich na świat.
I za nich poświęcam siebie samego, aby i oni byli poświęceni w prawdzie. A nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy przez ich słowo uwierzą we mnie. Przez moje słowo, które będzie w nich teraz, uwierzą we mnie. Przez słowo też pamiętajcie, nie poprzez doznania. Nie poprzez doznania. I tu po raz kolejny to jest najwyższa szkoła jazdy, najwyższy stopień poznania, chodzenia z Bogiem. Poprzez słowo uwierzyli we mnie. Żeby widzieli, kochani. Jeśli my widzimy kogoś, kto nie wygląda jak reszta świata, i my chcemy tacy być jak on. Ale tej osoby Bóg nie zmienił tak, że Bóg zrobił, okej, dotknę cię fizycznie, tak jak mnie Bóg dotknął fizycznie. Jak wam mówiłem, po 3 tygodniach mojego chodzenia w chmurach nagle wróciło normalne życie i ja znowu potrafiłem się złościć. Aby wszyscy byli jedno, aby wszyscy byli jedno. I teraz zobaczcie, właśnie tutaj do tego nawiązuję, do tego bycia, że Ojciec jest w Synu, Syn w Ojcu. Tak więc dlatego to są 3 osoby w jednym Bogu. Ale to w takim razie kogo to nas czyni? Z nas. Kim my jesteśmy na podstawie tych słów? Też bogami? Bo tu nie o to chodzi. Tu nie o to chodzi, że skoro Bóg jest w Ojcu, a przepraszam, skoro Bóg jest w Ojcu, skoro Ojciec jest w Synu, a Syn w Ojcu, to znaczy, że to są 3 osoby w jednym Bogu. Gdyż tutaj czytamy, aby wszyscy byli jedno, jak Ty i ja, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni w nas jedno byli. I dopiero wówczas świat uwierzy, że Ty mnie posłałeś. Jak oni się staną jedno. Będą mówili tak samo jak my, będą jednością, nie będą się kłócili o sprawy doktrynalne. Poznają Ciebie, tak jak aby poznali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i Syna, którego posłałeś. Poznali, kochani, tu chodzi o to słowo poznali, to nie jest w sensie poznanie wiedzą. Zauważcie, to jest te poznanie, to jest te poznanie, to jest te słowo. To jest te słowo, w które Jezus pomówi do tych, którzy wyganialiśmy demony w Twoje imię i leczyliśmy w Twoje imię, a Jezus im mówi, a ja was nie znałem.
Idźcie precz, nigdy was nie poznałem. Nie mieliśmy prywatnej relacji ze sobą. Mówiliście różnymi językami. Operowaliście w darach, te dary spłynęły i owszem, to co z tego? Ale nie robiliście tego, co ja mówiłem. Nie mieliśmy relacji, nie mieliśmy komunii ze sobą. Kochani, komunia z Bogiem to nie jest opłatek i wino. To są tylko symbole. Prawdziwa komunia z Bogiem jest prywatna. Ciało Chrystusa, czyli ciało Jezusa Chrystusa, czyli Jego słowo, można powiedzieć. A wino to jest, wino, co robi wino? Wino daje radość, tak? Każdy alkohol, różne alkohole ludzie się upijają w inny sposób. Wino jest takim stymulantem. Ci, którzy piją wino, wiedzą. Lub też ci, którzy pili wino. Tak więc to jest to i to jest też krew Jezusa, która jest w nas. Ona w nas płynie teraz. To są symbole. Ale jeśli ta krew Jego w nas płynie, to dlaczego są kłótnie? Dlaczego jest szczekanie jeden na drugiego? Dlaczego jest cały czas szukanie swojego, kto ma rację? Więc aby wszyscy byli jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni w nas jedno byli, aby świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. Dopiero świat uwierzy wtedy. A ja dałem im chwałę, którą Ty mi dałeś, aby byli jedno, jak my jedno jesteśmy. Widzicie, Jezus nam dał to, ale my nie chcemy być jedno. My nie rozumiemy tego jedno. Może teraz Darek, ktoś inny z was jest czwartą osobą, jeśli jesteśmy jedno. A owszem, ja jestem w ciele Chrystusa, moją głową jest Jezus Chrystus, a Jego głową jest Bóg. Dlatego On jest. Dlatego Jezus Chrystus, Syn Boga, człowiek, jest moim pośrednikiem pomiędzy Bogiem a mną i pomiędzy wami.
Ja w nich, Ty we mnie, aby byli doskonali w jedności. Paweł pisał bardzo często o jedności. Żeby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że ich umiłowałeś, jak i mnie umiłowałeś. Tak samo, widzicie, taką samą miłością Bóg miłuje nas, jak i Syna. Ojcze, chcę, aby ci, których mi dałeś, byli ze mną, gdzie ja jestem. To jest ciekawe. Tam, gdzie ja jestem, już tam, gdzie ja jestem. Aby oglądali chwałę moją, którą mi dałeś, gdyż umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, i świat Ciebie nie poznał, lecz ja Cię poznałem i ci poznali, że Ty mnie posłałeś. Chyba na podstawie tego wersetu niektórzy wywnioskowali, że Jezus był tylko normalnym człowiekiem i że Józef był jego prawdziwym ojcem, gdyż słyszałem tę herezję. I objawiłem im imię Twoje i objawię, aby miłość, którą mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. No. To chyba na tyle. Mam nadzieję, że to pomoże Wam. Bardzo bym chciał, żebyście sami to poczytali, zrozumieli. Dziękuję wszystkim. Pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa.